Cześć, Piotr z tej strony. Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj przygotowałem dla Was omówienie projektu Ulti Arena, który jest zarejestrowany w Singapurze, ale dużą część jego zespołu stanowią Polacy. Jednak zanim przejdę do omówienia tego projektu, na początek nota prawna. Musicie wiedzieć, że ja nie jestem doradcą inwestycyjnym i to, co powiem w tym filmie, nie może być traktowane jako rekomendacja inwestycyjna czy też porada inwestycyjna. To, co powiem, może służyć jedynie w celach edukacyjnych i informacyjnych. A jeżeli ktoś będzie chciał zainwestować w przedstawiany tutaj projekt, powinien zrobić to na podstawie własnej analizy lub skorzystać z usług doradcy inwestycyjnego. <clears throat> Dobra, notę prawną mamy za sobą, więc przechodzę do głównego tematu. Globalny rynek gier rośnie bardzo mocno i według przewidywań do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku osiągnie wartość dwustu osiemdziesięciu siedmiu miliardów dolarów. Ulti Arena chce wykroić dla siebie jakiś kawałek z tego tortu i chce wprowadzić na rynek swoją własną grę, która będzie się nazywała Ultimate Battle Arena i będzie to kolekcjonerska gra karciana. Oprócz tego chce zbudować marketplace N F T, który będzie promował i zwiększał szanse na osiągnięcie sukcesu przez artystów i twórców asetów dostępnych w grach. Ulti Arena chce stać się centralnym punktem wszystkich rzeczy związanych z grami. Artyści i twórcy <clears throat> będą mogli prezentować portfolio swoich prac, takich jak zasoby, znaczy zasoby technologii dwa D albo trzy D, które są przydatne w grze, czy też muzykę do gier i sprzedawać je na N F T Marketplace Ulti Areny. Będą mieli możliwość budowania własnej strony internetowej oraz profilu i w zależności od ilości opublikowanych prac, ich jakości oraz ilości dyskusji i ocen na forach dyskusyjnych, ilości sprzedanych N F T na tym marketplace oraz od ilości posiadanych tokenów Ulti, ich prace czy też profil, na którym te prace będą prezentowane, może być bardziej lub mniej widoczny. Natomiast gracze będą mogli kupować i sprzedawać N F T od swoich ulubionych twórców gier, projektantów, programistów i firm tworzących gry. Będą mogli dołączyć do forów dyskusyjnych, aby głosować na najlepsze projekty, wygrywać nagrody i współtworzyć zasoby w technologii dwa D i trzy D wraz ze swoimi ulubionymi artystami, projektantami i twórcami gier. W zależności też od poziomu tokenów Ulti zarobionych przez nich na forach dyskusyjnych, każdy będzie zdobywał odznaki i tam będą takie poziomy od nowicjusza do gosu. Gracze będą mogli brać również udział w turniejach, w ligach i wygrywać nagrody z puli nagród. Będą mogli też wydobywać, czyli kopać tokeny Ulti, grając w gry dzięki algorytmowi Proof of Gaming. I tutaj co ciekawe, to pięćdziesiąt dwa procent wszystkich tokenów będzie przeznaczone na nagrody w Proof of Gaming. Także no tutaj jest e, <clears throat> bardzo duża ilość tych tokenów. E, także no to fajne, że, że tutaj projekt chce wynagrawać, wynagradzać bardzo e, tych graczy. E, w centrum właśnie całej tej mm, platformy mm, Ulti Areny będą te tokeny Ulti i będzie wiele sposobów na to, żeby posiadacze tych tokenów osiągali profity z ich trzymania. Token Ulti jest zbudowany na Binance Smart Chainie, a tokeny N F T są jako B E P siedemset dwadzieścia jeden i B E P tysiąc sto pięćdziesiąt pięć. Token Ulti to token deflacyjny i tutaj każda transakcja N F T będzie obłożona sześcioprocentowym podatkiem. Tutaj transakcje na giełdach scentralizowanych nie będą podlegały opodatkowaniu. Natomiast transakcje na giełdach zdecentralizowanych, czyli na deksach, tutaj będą podlegały opłacie dwóch procent i te dwa procent będzie przekazywane wszystkim posiadaczom tokenów Ulti. dwa procent będzie spalane przy każdej transakcji, a kolejne dwa procent będzie przekazywane do puli płynności na różnych deksach. Dostępne również ma być stakeowanie i farming tych tokenów. I tutaj, jeżeli chodzi o stakeowanie, no to tokeny mogą być stakeowane po to, żeby otrzymywać specjalne nagrody w formie N F T, a oprocentowanie, czy ten uzyskiwany A P R, tak, czyli roczne oprocentowanie, będzie zależał od długości stakeowania. Im dłużej będzie się stakeowało te tokeny Ulti, tym większy będzie można uzyskać ten A P R. Przy yield farmingu dostępna będzie para Ulti do B N B i tu też albo nagrody, nagrody będą za ten farming stanowiły tokeny N F T albo tokeny Ulti.
Oprócz tego te tokeny Ulti będą miały takie też zastosowanie, że tutaj mają być takie ekskluzywne kolekcje i wszyscy posiadacze, którzy będą mieli co najmniej dziesięć tysięcy tokenów Ulti, będą mieli właśnie dostęp do tych ekskluzywnych kolekcji. Opcja wyróżnienia i promocji asetów na marketplace również będzie dostępna tylko dla posiadaczy tokenów Ulti. Tokeny Ulti będą właśnie jedynym też sposobem na uzyskanie dostępu do tego, do tego Proof of Gaming, bo no, tylko wykupienie dostępu do gry będzie możliwe właśnie za pomocą tych tokenów Ulti, a także gracze będą mogli, znaczy będą mieli możliwość handlowania przedmiotami w grze, takimi jak na przykład skórki, za pomocą tokenów Ulti. W celu tutaj właśnie stworzenia i wypuszczenia tej swojej własnej kolekcjonerskiej gry karcianej Ultimate Battle Arena, tutaj ten projekt zdecydował się na współpracę z takimi no już dosyć renomowanymi studiami gier jak Remote Control Productions i Frag Games. I ta gra będzie zbudowana na istniejącym silniku i będzie podobna do takich gier jak Hearthstone, Gwent czy Epic Battles of History. I będzie to oczywiście gra Play to Earn, w którym gracze będą mogli zarabiać. Przychody uzyskane przez projekt Ulti Arena będą dzielone tak, że trzydzieści procent wszystkich tych dochodów będzie przeznaczone na buyback, buyback, czyli na odkupienie tokenów z rynku i spalanie, a siedemdziesiąt procent dochodów będzie szło do projektu i będzie dzielone tak, że pięć procent będzie szło do zespołu deweloperów, trzydzieści pięć procent na rozwój platformy, a trzydzieści procent na marketing i pozyskanie artystów. Może przejdziemy teraz do tego, co tutaj też interesuje osoby, które by chciały wejść w ten projekt, ale tu właśnie jeszcze na początku powiem, że właśnie fajnie tutaj jest zrobione na tej stronie, że jak się wejdzie, to od razu mamy podany na tym pasku górnym kontrakt, tak? Można sobie skopiować, nie szukać gdzieś na ten, żeby, żeby skamerzy gdzieś tam coś zrobili, tylko tutaj mamy podany adres kontraktu, mamy też podany na tym pasku em, możliwość przyłączenia się do grupy na Telegramie. To sobie w tej chwili wyłączymy i e, przejdę do e, tokenomii.
Bo mm, gdzie tu jest? O, jest, dobra. I teraz tak, w ogóle mm, początkowo maksymalna podaż tokenów była ustalona na dwieście pięćdziesiąt miliardów tokenów, natomiast mm, na dzień szóstego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku spalono łącznie ponad czterdzieści pięć miliardów tokenów i więcej tokenów będzie właśnie też dalej palonych z powodu tego sześcioprocentowego podatku, a tak dwa procent będzie palone przy każdej transakcji kupna sprzedaży na, na giełdach zdecentralizowanych. No i tutaj widzicie w tej tabelce, jak wygląda ta cała tutaj tokenomia. W tej chwili całkowita podaż wynosi tam nieco ponad dwieście cztery miliardy sztuk. Tutaj w tych ofertach przedsprzedaży było sprzedanych no, ponad czternaście miliardów tokenów. No i tutaj widzicie, jak są inne pule, tak? Mamy pulę na airdrop, mamy pulę na mm, transakcje na rynku pozagiełdowym, czyli tym O T C, tak? Rezerwa, tutaj płynność dla zespołu pójdzie niecałe jedenaście procent. No i tutaj reszt tutaj mamy na development i marketing. No i właśnie to, co mówiłem, że na ten proof of gaming będzie przeznaczone pięćdziesiąt dwa procent tokenów, czyli ponad sto sześć miliardów tokenów. Także myślę, że to jest, to jest bardzo fajne rozwiązanie, że, że tyle tokenów będzie przeznaczone na, na nagrody dla graczy. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o tą tokenomię. Tutaj część osób może być też zaciekawiona, jak wygląda, wyglądał vesting, czy wygląda vesting tokenów Ulti. No to wyglądał on tak, że dla tych wszystkich osób, które kupiły w tych ofertach przedsprzedaży, dziesięć procent zostało uwolnionych w dniu tym T G E, czyli, czyli wygenerowania tokenów. Później było dwadzieścia dni przerwy i następnie jeden procent tokenów jest uwalnianych codziennie. Teraz przejdziemy do podstawowej rzeczy, która powinna in-, interesować każdą osobę, która chce, jakby zastanawia się nad wejściem w ten projekt, no to jest, jest zespół. I powiem Wam, że tutaj właśnie no, większość zespołu stanowią Polacy, no i zespół jest bardzo doświadczony. Tutaj prezesem i założycielem Ulti Areny jest Duk Wu. Nie wiem, czy to tak się czyta, no ale tak mi się wydaje, tak, że tak to jest. I no jest on tutaj seryjnym przedsiębiorcą, założył tutaj kilka firm, między innymi iMeshUp, I tutaj właśnie była platforma, która tam robiła też zasoby w technologii trzy D, grafiki jakieś koncepcyjne. Był również prezesem i założycielem firmy Ryzen, która zajmowała się przygotowaniem i wykonaniem oprogramowania dla startupów i korporacji i została ona przyjęta przez NetGuru. Ma doświadczenie jako dyrektor handlowy, zajmował się marketingiem i zwiększeniem sprzedaży i pracował też jako menedżer w PricewaterhouseCoopers Polska. No i także mówię, no ten zespół jest doświadczony, nie będę tutaj o każdym z nich czytał, ale na przykład Wojciech Harzowski posiada trzyletnie doświadczenie jako blockchain developer i ponad siedem lat jako software engineer. Specjalizuje się w technologii blockchain, od programowania i rozwoju aż po consulting. Natomiast Oskar Krzak, który tutaj pełni funkcję kierownika operacyjnego, ma duże doświadczenie w zarządzaniu ludźmi, organizacji pracy, budowaniu strategii rozwoju firm. Był też prezesem firm w U S A i w Anglii. Natomiast Sylwia Baryła ma spore doświadczenie jako menedżer projektu oraz posiada certyfikaty Scrum. Tutaj widzimy też niżej doradców i tutaj już o doradcach nie będę tam szczegółowo mówił, bo jak sobie wejdziecie, no to możecie poczytać <clears throat> o ich tutaj doświadczeniach. Natomiast no, są to osoby, które mają sporo sukcesów na, na swoim koncie oraz mają dosyć szerokie kontakty w branży blockchain i, i nie tylko. Dobra, to byśmy mieli tutaj, jeżeli tyle chodzi o zespół, no bo to jest bardzo ważna, bardzo ważna kwestia. I teraz co tutaj bym chciał omówić, to jest roadmap, czyli tutaj sobie wejdziemy. Dobra, i teraz tak. Tutaj tylko bym chciał poruszyć w tym roadmapie, no bo tu możecie się z nim zapoznać szczegółowo. Ale jeżeli chodzi o trzeci kwartał, no to tu w sumie miał być zrobiony ten listing na PancakeSwapie. Ma być audyty tokenów, to też już są, wygenerowanie tokena oczywiście było, stejkowanie tokenów też już jest dostępne. Tutaj premiera wersji beta N F T Marketplace'u tylko na zaproszenie, to nie wiem, czy to już jest zrobione, no bo jeżeli tylko na zaproszenie, no to, to nie ma takiego sze-, sze-, szerokiego dostępu. No tutaj widzimy, że gdzie to mamy, w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Ma być uruchomienie tego mainnetu, właśnie te, wydanie tego N F T Marketplace'u, także forum dyskusyjne ma być, także no tutaj dopiero to wszystko ma być jakby zrobione i wtedy będzie można zobaczyć ten działający produkt, bo na razie żadnego jeszcze działającego produktu nie ma. I co tu mamy jeszcze takie jakby przełomowe rzeczy, no to, to tutaj premiera gry właśnie ma być dopiero w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, także no jest sporo czasu jeszcze do tego, bo tak jak mówię, no projekt będzie mógł wtedy mm, złapać jakby wartość, jeżeli, jeżeli no, będą działające te projekty, no a tutaj jakby najważniejsze w tym projekcie jest właśnie ten N F T Marketplace i wydanie tej gry karcianej. Także no, zobaczymy, będzie można to wtedy oceniać. I tutaj chciałbym jeszcze przed przejściem do podsumowania mm, powiedzieć trochę o tej stronie, bo ta strona mi się bardzo podoba. Tutaj, tutaj mamy zakładkę How to buy, czyli jak kupić, i jak sobie klikniemy, tutaj mamy wyjaśnienie, jak kupić poprzez Trust Wallet albo jak przez MetaMaska i normalnie jest fajnie opisane, możecie sobie wejść, tam są artykuły na Medium i jest bardzo fajnie opisane po prostu jak to, jak kupić, ta cała, o, dla świeżaków, którzy wejdą nowi, nowe osoby, które nie mają żadnego doświadczenia w branży krypto, jest to wytłumaczone krok po kroku, także no, myślę, że to pozwala uniknąć tak, odpowiedzi na ciągłe pytania, jak kupić, jak co zrobić. Fajnie jest to wytłumaczone. Jeżeli chodzi, wejdziemy w zakładkę Finance, to tutaj mamy dostępne właśnie stakeowanie. No i tutaj widzimy, że w tej chwili jest ponad osiemset tysięcy tutaj zablokowane w stakeowaniu, ponad osiemset tysięcy dolarów, znaczy tokenów, tak, o wartości odpowiadających wartości ponad osiemset tysięcy dolarów. No i tutaj widzimy, jakie można uzyskać te, ten A P R. Jeżeli stakeowanie jest na czternaście dni, to jest trzydzieści procent, na trzydzieści dni to jest czterdzieści procent, sześćdziesiąt dni pięćdziesiąt procent, na dziewięćdziesiąt dni sześćdziesiąt procent, sto osiemdziesiąt dni osiemdziesiąt procent, no i trzysta sześćdziesiąt pięć dni, czyli na rok to jest sto dziesięć procent tutaj w tym stakeowaniu. Te pozostałe zakładki, czyli tam farming, launchpad jeszcze nie są dostępne. Tutaj w zakładce launchpad mamy tutaj właśnie jak odebrać tokeny z tych ofert przedsprzedaży. Jeżeli wejdziemy tutaj na Artists, no to mamy jaka teraz jest oferta promocyjna dla tych artystów, którzy się przyłączą przed właśnie jakby wdrożeniem czy opublikowaniem tego N F T Marketplace'u. W zakładce White Paper mamy do pobrania dziewięć, znaczy white papery w dziewięciu językach. Tokenomics, no to tokenomię to już omawiałem, tu mamy team, a w zakładce More mamy roadmapę, czyli tą, ten plan pracy, newsy <clears throat> oraz audyty, które były prze-, przeprowadzone przez CertiK, Solidity i TechRate. Mamy również tutaj merch, czyli jakieś towary do zakupienia, tam są koszulki, plecaczki, jakieś kubeczki. No i tu mamy odnośnik do GitHuba i tutaj zasad sprzedaży tokenów i też do, do F A Q, czyli najczęściej zadawanych pytań. Dobrze, czyli to jakby strona, bo tutaj o, też fajne są odnośniki do właśnie do ich mediów społecznościowych i powiem Wam, że tutaj właśnie ten kanał na YouTubie też fajnie można sobie tam posłuchać różne filmiki. Tu może sobie otworzymy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. O, tu mamy jakieś tam informacje, także no ale tam można sobie zobaczyć, bo powiem Wam, że właśnie tutaj ja oglądając jakiś tam filmik dowiedziałem się, że w połowie listopada oni chcą opublikować kontrakt na tego tokenu na Polygonie i zrobić bridge z Binance Smart Chaina na, na Polygon. Na koniec listopada planują właśnie uruchomić N F T Marketplace na Polygonie. Z początkiem grudnia chcą wejść na QuickSwap, na giełdę QuickSwap, a w grudniu planują zakończyć tworzenie algorytmu dla Proof of Gaming, czyli zasad, na jakich mają być rozdzielane nagrody właśnie za długość uczestniczenia w grze, udzielania się na portalach społecznościowych i, i, i tym podobne rzeczy. I w tym algorytmie skupiają się głównie na tym, ile przeciętny czy też średni gracz będzie mógł zarobić tokenów ulti, biorąc udział w grze. No i dobra, i to jest jakby wszystko, jeżeli chodzi o ten projekt. Tutaj jeszcze pokażę Wam, jak wygląda wykres tego projektu. Także zobaczcie sobie, że praktycznie po opublikowaniu i wejściu to praktycznie jest równia pochyła. Cały czas cena tego projektu leci w dół. No tak z reguły się dzieje właśnie jak, jak ten projekt nie ma żadnego jeszcze produktu opublikowanego, także no tutaj część ludzi się niecierpliwi i pozbywa się tych tokenów. A jeszcze sobie zobaczmy na media społecznościowe i tutaj ten projekt Ulti Arena na Twitterze ma prawie sto trzy tysiące followersów, a ich grupa na Telegramie ma prawie dziewięćdziesiąt tysięcy osób. No i tutaj można sobie zobaczyć te wszystkie rzeczy, które są, są tutaj związane i publikowane przez ten projekt. A tu jeszcze zobaczymy sobie na CoinMarketCapie, na jakich giełdach jest w tej chwili notowany.
ten token, także widzimy, że to jest PancakeSwap, LBank, CoinTiger, Bitmart, Hotbit i Z T. No ale największa płynność z tego tutaj pokazuję, to jest na CoinTigerze, chociaż niby tutaj jest na tym Z T, ale to hej, nie, tutaj wolumen jest zero, także nie, procent jest zero, ale tutaj nie, nie wiem, o co to chodzi, ale no, z tego wydaje mi się, że tutaj naj-, największa płynność jest na tym CoinTigerze, a później na PancakeSwapie. Dobra, przechodzimy do podsumowania. Także Ulti Arena jest to kolejny gem, który chce znaleźć swoje miejsce w rozwijającym się dynamicznie rynku gier Play to Earn oraz rynku N F T. Projekt ten posiada zespół z doświadczeniem, jak również doradców z wieloma sukcesami i szerokimi kontaktami w branży krypto. No niestety nie posiada jeszcze żadnego działającego produktu i zarówno ten N F T Marketplace, jak i gra mają zostać zrobione w przyszłości, no dlatego jest to projekt wysokiego ryzyka. I decydując się na wejście w ten projekt, na pewno trzeba ustalić sobie swój stosunek ryzyka do zysku i zastanowić się, jaki procent swojego portfela można przeznaczyć na ten projekt. Należy pamiętać, że oprócz ryzyka samego projektu, czyli takiego, że te, te planowane, te produkty mogą zostać niedostarczone lub może zostać, mogą zostać przełożone terminy wprowadzenia właśnie tego marketplace'u N F T, czy też wprowadzenia gry na rynek. Istnieje jeszcze ryzyko konkurencji, bo no jak tutaj widzę teraz, to coraz więcej projektów chce stworzyć właśnie ten marketplace N F T oraz wydawać gry play to earn na blockchainie. I w tej sytuacji należy przyjąć, że no będzie kilka projektów, które znajdą swoje miejsce na rynku i będą się rozwijać, ale będą też takie, które nie dostarczą zapowiadanych w roadmap elementów lub pomimo ich dostarczenia nie będą się w stanie przebić i znaczy nie będą w stanie się przebić przez, przed, przez istniejącą konkurencję i nie odniosą sukcesu. Istnieje także ryzyko znalezienia przez hakerów błędów w smart kontraktach i zhakowanie ich, no co może spowodować utratę tokenów znajdujących się na przykład w tych smart kontraktach. Oprócz wyżej wymienionych zagrożeń trzeba wziąć jeszcze pod uwagę ryzyko zakończenia hossy na rynku krypto i wejścia tego rynku w bessę, a wiadomo, że wtedy cena wszystkich projektów znacznie spadnie. Także jak zawsze każdy sam musi podjąć decyzję, czy wejść w ten projekt, czy nie. No i to by było tyle podsumowania. Także na dzisiaj to tyle. Dziękuję, że poświęciliście swój czas, żeby zobaczyć ten materiał. Pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnym filmiku. Cześć!